<laughs> W dzisiejszym odcinku.
Ale prawdopodobnie tu będę musiał kurwa zamieszkać. Hej, halo! Czy trafimy w tego, w klawisza?
Występują Logan Kapuczino,
Daj mi wszystko, co masz, w szczególności twoje pocone majtki. Bo ktoś idzie do masz farta. A, szkoda. Miałem smaka na jakąś spoconą bieliznę starego gościa.
Charles Expresso,
Jesteśmy jedną wielką rodziną. Każdy się stara, ile może. Po prostu ci się nie chce, jesteś nieudacznikiem. Ale nic się nie martw, bo i tak cię kochamy.
Eddie Carbon,
Mało tego, mało tego, stary.
A kto wam dupy wąsi?
Ja ma...
Jaka?
Eddie, Eddie.
Powstrzymuję się, żeby go kur... nie rozjechać, ty.
<laughs> Essa.
Czy Logan ucieknie z więzienia? Czy bracia mu pomogą? Co stało się z Charlim? Tego wszystkiego dowiecie się nie w tym odcinku. Zapraszam was na niepowtarzalny odcinek Skazanego Kapuczino.
Jak ja stąd kurwa wyjdę? Gdzie ja kurwa jestem? Gdzie oni mnie wpierdolili? Nie! Jeszcze jak wczoraj kończyłem streama, jak już włączyłem streama, wjechali nam na chatę, kurwa. Powinęli mnie. Skuli mnie kurwa w kajdany, przybili mi jakieś kurwa morderstwa, chuj wie co. Że nie odbyłem do końca swojej kary i mnie wpierdolili do kicia. Nawet nie chcecie wiedzieć na ile. Ale prawdopodobnie tu będę musiał kurwa zamieszkać. Będę jebanym El Patronem tego więzienia. No.
Tak w chuj szefie, pozdro J R P.
Pozdro, dzięki. A, idziemy na stołówkę. Muszę ogarnąć kanapki. Z kilkoma się już zaprzyjaźniłem, ale mam też kilku wrogów. Widzisz tego Meksykańca? Z tyłu? Co robi skośne? Heh. Twardziel. Siedzę tu od rana, od rana już wyszpąciłem kilka rzeczy pod celą. Wyszpąciłem kurwa kilka, kilku wariatów, kilka osób poznałem na kiciu i... Hmm, troszeczkę poogarniałem nawet rzeczy. Wiecie, ile tu się czyta ogarnąć na kiciu? Ogólnie spierdala będę zarządzał gangiem, jak jebany El Patron. Ale chuj wie kiedy mnie wypuszczą, jest rozprawa, jest ciężki klimat. Znowu to żarcie ze stołówki. Cześć. Dzięki. Gdzie jest jakaś tacka, czekaj. Tutaj, tam jest żarcie. Kurwa się nie da. Dobra, chuj z tym żarciem. Zjem przy ścianie, jak świeżak. Tak, tylko niestety nie wziąłem, nie, nie wytatuowałem się przed wejściem. Ale ogarnąłem kilka rzeczy, kilka rzeczy, kilka osób poznałem. Czekajcie, Jagiellonia? Nic się nie dzieje. Okej, niestety przyjebali nam grupę przestępczą zorganizowaną. Plus udowodnili mi jakieś cztery zabójstwa, jakieś cztery chłopaków się po prostu wyhuśtało. Gratulacje. Ale to nie jest tak, że będąc w więzieniu jestem jakoś ograniczony. Musimy iść do mnie na cele, coś wam pokażę, za mną. Nie mogę też się rzucać zbytnio w oczy. Mogą mnie pokumać. Nie mam też zbytnio wielu sojuszników.
Muszę jakoś skontaktować się z chłopakami. Nie mam dostępu do widzeń, bo jestem, jestem na ograniczonym tak zwanym... ograniczonym oddziale. Mamy tylko wychodek, godzinę dziennie, tak to siedzimy na celach albo sprzątamy. Ja akurat krypsuję, więc nie pracuję. Moja jest ta. E, druga na górze od, od, od lewej. Za dużo tam jeszcze rzeczy nie ma, ale... Ech, najważniejsze jest za mną. Wszyscy są na spacerniaku, więc mamy chwilę. Naczelnika też nie ma, jest tylko Johnson. A z Johnsonem jestem dogadany. A. Która była moja? Wszystko są pozamykane? Kurwa, jak to są cele pozamykane? To mi utrudni mój roleplay. Jest. To jest moja. Czyli ta jest moja. Okej, czysto jest. Z tą muzyką z Prison Breaka już. Będę zarządzał gangiem z celi, jak jebany El Patron.
Co ty pierdolisz?
<laughs> Witam cię, nie mam za dużo czasu, mam ograniczone połączenia.
Co ty pierdolisz? O kurwa.
Mam telefon w celi, mogę do ciebie dzwonić kilka razy dziennie. Będę tu wydawał ci dyrektywy, będę zarządzał gangiem z celi, z więzienia. Mów mi teraz El Patron, zarządzam tym pierdlem.
Dobra.
Siedzę kurwa na Brainwich, niedaleko Sandy Shores, wiecie gdzie jest ten kić. Możecie podjechać pod bramę, y, jakieś oznaki dymne, niestety nie mam widzeń.
Wiem, wiem.
Zabronili mi widzeń, jestem na kurwa ciężkim oddziale, zero widzeń, ani zero spotkań, zero listów. Ale mam telefon kurwa w pieluszce, będę się mógł z wami skontaktować. Podjedźcie, może was, może uda się jakoś was zobaczyć, skontaktować, może...
Dobra. Dobra.
Może rozkminimy, jak mi stąd wyciągnąć. Kurwa, idzie strażnik!
Dobra, dam ci znać, dam ci, puszczę cię i puszczę
Idzie strażnik, skontaktuję się. Tak? Nie, spokojnie, miziałem się po pieluszce. Chill, chill. Okej. Że się odleję. Zerkam. Okej, nikt mnie nie rozkminił, spadamy stąd. Czekaj, nutkę jakąś puścimy. Co to było? A? Już myślałem, dobra, klipnę se. A? Hej, halo! No dawaj tu, otwierajcie te drzwi, co jest, tylko w zarządzie siedzicie? Jak kurwa chłopy na monitorze siedzą, kurwa, oni są w kicie. Co jest? Coś tu się odjebało. Co bym sobie tu puścił? Wczoraj coś leciało dobrego. Albo to? No nie będzie to. Oj, dobra. Nie wiem, ile tu czasu spędzę. Pokręcę się koło siatek, może chłopaki gdzieś tu podjadą. Może spierdolę stąd, a może przyleci helikopter szery... Tak, to był pomysł. Ogarnąć helikopter od szeryfa, wylądować to i stąd mnie zabrać. Hehehe, to by było coś. Dobra, machnę sobie delikatny trening, a potem zagram w kosza. Nic by tu nie pozostało, jak dbać tylko o formę, dietę i higienę. O, ławeczka, w końcu wolna ławeczka. Ostatnio jak tu przychodziłem, to było wszystko zajęte. Albo hantle, o. No spodnie są słabe, nie wiem dlaczego to nie jest zmienione. Przecież to wygląda tragicznie. Ale nie są mi w stanie tego zmienić. No zobacz, jak ja wychodzę. Znaczy jak ja wyglądam. Jak robot jebany. Z protezą kurwa bioder i nóg. Ja pierdolę, El Patron Protezowicz. Hej, yo, czarnuchy, co tam? Wbijam na siłkę szkibirib dip daber up tap. Wolny drążek, w końcu. Pokażę, jak to się robi. Lift jest? Jak będzie podciąganie? Pull up? A jeszcze jak? Czekaj, czekaj, musi być perfekcyjna emotka. Jeszcze nie. Yeah! Zobacz, jaki zawodowiec ze mnie. Eś! No troszeczkę mogło być lepiej, ale... A nie, to trzeba poprawić. Tak, ten.
No, eś, jedziemy z tym. Oh yeah, eś, hehehe, eś. Tu jestem bezpieczny, nie dojadą mnie gosterzy. Ah. Charlie będzie zarządzał gangiem, będzie zarabiał ah, dla mnie kwit, ja będę tutaj z tabletem zamawiał rzeczy. Przyjmę to więzienie. A najlepszego tak wam nie pokazałem. Jeszcze, <coughs> eś, jak tu wchodziłem do więzienia, moja stara kumpela wysłała mi w wielkim bochenku chleba klamkę. Gdzieś ta klamka jest na terenie więzienia, w, w bochenku chleba. Muszę tylko ją wyciągnąć i będę kopyto kurwa na terenie więzienia. Rozumiecie, o co chodzi? Iś, iś. Muszę tylko znaleźć ten jebany bochenek chleba. Może być kurwa w tej, w piekarni na oddziale Z. Niebezpiecznym. Przefarbowałem się, wiesz, trosz, i to troszeczkę posiwiałem od tych wszystkich nerwów. Jestem tu już kilka miesięcy, a ile tu będę siedział? Nie mam pojęcia. Prawdopodobnie jak sam stąd nie wyjdę, to nigdy stąd kurwa nie wyjdę. E. Za co siedzę? Poczwórne zabójstwo, prowadzenie grupy przestępczej, wymuszenia, a, jakieś obrazy policjanta, szarpaniny jeszcze miałem z policjantem, jak mi wynosili mnie z miejscówki. Miejscówka spalona, nie ma tam nic, kurwa. Znaczy, jest zamknięta przez policję, będziemy musieli zmienić lokal. Eś. Znaczy, chłopaki będą musieli, bo pff, ja lokal już mam. A, to jest moja nowa baza. Nowe centrum dowodzenia Logana Kapuczino. Za damski chuj? Cztery zabójstwa to jest damski chuj? Udowodnili mi je. Ktoś mi jeszcze na mnie się rozjebał. Ciężki klimat. Logan ma kartotekę jak książeczkę zdrowia, kurwa. Tak grubą. Okej, starczy mi. Nie mogę tu telefonu wyciągać, więc mam wyłączone wszystkie powiadomienia. Że mi telefon ani nie brzęczał, ani jest głęboko w pieluszce schowany. Jedynie w celi mogę go wytargać. Okej, walimy dalej. Teraz bierzemy hantelki. Jak będzie biceps? Curl? Curling? Nie ma właśnie. Kurde, nie widzę na tym tle. Rimming? To będzie push-ups. Eś, eś. Okej, eś, eś i walę to w super serii. E-Arms dwa. Arms up. O nie, to nie to.
Are we gonna have to put you in solitary? Thank you. Inmates on drug charges. You might be in our paid care a little longer.
O, ciężary.
three eight four six, stop walking like that, or I'll call you up for Keister.
Okej, odkładam to. Jeszcze jedno podciąganie. Starczy mi, potem coś opierdolić trzeba. W ogóle mi głód nie spada. Nie wiem, co jest grane. Kurwa, jak to było?
We need a cavity search on number two five eight two.
Chin up.
Stop hurting each other. Money spent on medical comes off our bottom line.
Okej, dobra. Starczy mi tego. Dostałem, oj, sporo, spora pajda. Spora pajda wyłapana. Czekam jeszcze na pięć rozpraw. Chuj wie, czy to nie dożywocie będzie. Ale odsyłam do, na początku streama. Okej. Idę zatelefonować, może się ktoś kontaktował ze mną.
No shitting in the yard. Hold it for the bucket in your cell. Nice ink on the face there, pal.
Gdzie ta jebana pajda chleba? Szkoda, nie ma, że nie ma tutaj prawdziwych tych, jak się tam nazywają, chłopów od, no, służby więziennej.
O, halo, cześć.
Siema, mogę teraz dłużej pogadać. Jestem u siebie na celi, jest obchód, więc są na górnym piętrze.
Świetnie, świetnie.
Co, co słychać, jak, jak się trzymacie?
Jasne.
Co robicie?
Po, powiem ci, powiem ci, no ja znalazłem jakieś takie kurwa miejsce tutaj. Mój kiedyś kolega mieszkał, ale zmarł, wiesz? Straszna rozpuszczona rudera, jego samochód, zobacz, tu za mną stoi, zardzewiały cały. No sytuacja się, powiem ci, sytuacja się pokomplikowała, no.
Ja. Ale pięknie na wolności jest.
No powiem ci, jest, jest naprawdę pięknie, ale, ale wiesz, no, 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 no wiesz, no stary, masz, nie wiem, gdzie kompletnie znajduje się mój samochód.
Po, po, pokomplikowała to znaczy?
Które były chociażby donice za, za ponad, same donice za ponad trzydzieści tysięcy. Tematu było tam za pięćdziesiąt koła, stary. Szukamy tego.
Czarny Hamera. Policja go nie zarekwirowała?
Stary, z...
Nie za policyjnym parkingu może?
nie mam zielonego pojęcia. Na razie się stąd nie ruszam, z uwagi na to, że kurwa na pewno, na pewno węszą, kurwa.
Ty w ogóle co to masz kurwa na bani?
Słowa szeryfa.
To jest peruka?
Ech. Tak, to peruka. Chciałem się zaszyć, żeby policja mnie nie rozpoznała.
Okej. Ja, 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 jasne. <laughs> Teraz w ogóle zwróciłem uwagę. No, jasne.
Ech.
Czyli mówisz, że ma, macie bezpieczne schronienie póki co?
Słuchaj, nie jest tu za chuja bezpiecznie. Niedawno latał tu śmigłowiec, a przed chwilą przyjeżdżały dwa krosy, ale wysłałem, wysłałem chłopaków na miasto, żeby, żeby rozejrzeli się.
A. Jak byłem na spacerniaku, widziałem helikopter, jak sobie latał. Z daleka.
No, stary, latają cały czas.
No.
Ja, ja udaję po prostu tutaj mieszkańca starego, ale przyjeżdżają. Nawet był tu jakiś ziomek i, się, i mówił, co, co tu się dzieje. Ja mówię, wypierdalaj. Słuchaj, no powiem ci tak. Jest, jest kilku chłopaków zaufanych, zebrałem ich, zebrałem ich, pogadałem z nimi.
Jest kocioł.
No i co? Powiedziałem, że kurwa nie możemy się poddać, stary. To jest tylko i wyłącznie kwestia czasu. Ty żyjesz, ja żyję, żyjemy. Więc kwestia czasu. Trzeba załatwić wszystko tę sprawę, kurwa, i powoli, powolutku ruszyć do przodu i się z tego jakoś wykopać. Powiem ci tak, zebraliśmy, kurwa, pa, po paręset dolarów, kurwa, chłopaki poszli, kurwa, wypożyczyć jakiś, kurwa, najtańszy stary samochód, żebym ja jakoś musiał podróżować.
Jasne.
Bierzemy to na chłopaka, którego wczoraj nie było, Irokeza, który nie jest powiązany z tą akcją. Będę musiał poruszać się w jakiś sposób po mieście. Widzimy się, kurwa, u ciebie na pierdlu. Z chłopakami bierzemy, kurwa, kratę, bierzemy wagon, spróbujemy ci to przekazać. Jak się nie uda, to będziemy krzyczeć pozdrowienia do więzienia, kurwa, za Bolingbroke.
Dziękuję. Puśćcie jakieś racy czy coś, ale nie, nie wiem, czy, kiedy ja wyjdę, stary.
Logan, Logan, Logan,
Chcą mi jeszcze jeden proces zrobić za zorganizowaną grupę przestępczą. Jest zimno, kurwa. Koszulkę mi zabrali, kurwa. Skurwysyny.
Logan, nie możesz się teraz poddawać, pamiętaj. Złom gang jest silny. Może teraz jesteśmy w dupie, nie mamy pieniędzy, kontaktów i wszyscy na nas plują, ale nie możesz się poddawać.
Nie.
Mało tego, ciekawa informacja.
Wiem.
Dzwoniła do mnie od wczoraj Suzy Rivers.
Tak?
Myślałem, że jest zaniepokojona tym, co się stało, że nie odbierasz od niej telefonu, ale powiedziała, że chuja ją to obchodzi i interesują ją tylko ziarna, które obiecałeś i ją, i ją zrobiliśmy w chuja, wyobraź sobie.
Co?
Ona mi mówi, że, że my zrobiliśmy ją w chuja, kurwa.
Ale przecież...
I ona się mnie pyta, jak ja wyhodowałem nasiona, kurwa. Ja mówię, to se na iFrucie, kurwa, wpisz i zorganizuj. Ale wychujaliście mnie na nasiona. Ja mówię, słuchaj, Suzy, jak chcesz nasienia, to se płukanie żołądka zrób, kurwa, a nie chłopakom dobrym dupę zawracasz.
Jebane kurwisko.
Loganowi nie...
Nie współczujesz Loganowi?
Przecież nie mogłem odebrać, bo była sytuacja, przecież widzisz, ona od razu rzuca oskarżenia. Nie wiadomo, nikt nie odebrał telefonu, a ona, że oszukuje.
No.
Jebane kurwisko, no.
Tak, od razu, od razu, że zrobiłeś ją w chuja.
Tfu.
Logan zrobił mnie w chuja, mam nadzieję, że ty jesteś tego świadomy i że wiesz, co macie mi przekazać.
Kurwa, dawaj mi tu ją pod celę, to przyczepię jej dupsko, bo to nie będzie tak, o kurwa, ała.
O, uważaj, uważaj.
Co jest? Dobra, dobra, to, to jest zabawka, to jest zabawka, kurwa!
O kurwa.
Dobra, dobra, i, i tyle, i tyle. <laughs> Zabawka, powiedziałem, co, nie widzisz, wypierdalaj, nie masz na mnie, chłopie, nic. Nara, elo, no, cześć, cześć. <laughs> No i co, no i co, dwa miesiące bana dostałem. Dwa miesiące odgrywam w więzieniu. Ale nudy. Ach, chyba idę zaraz pograć w kosza. Przydałby mi się... Chciałbym nowe ubrania, chciałbym nowe ubrania. Jest to jakiś naczelnik, ktoś dowodzi tym syfem? To teraz ja tu jestem naczelnikiem, skoro nikt mi nie odpowiada. Ja tu przejmuję to więzienie. Więzienie jest przejęte. Dziękuję, Pablo Torpedo. Dobra, no gdzie tu będzie najbliższy mur, żeby oni mogli mi podjechać, chociaż pomachać? Rozejrzymy się. Okej, zabarykadowane wejścia na strażniczki. Chyba tak, nie ma tu wejścia, nie ma. Musiałbym się tędy przedostać, jakoś to otworzyć. Hmm, hmm ale łatwo. A, fuck! Hmm, da się pewno jakoś obejść. Szukamy dalej. trzy, trzy, dwa. Na pewno jest jakieś niezabezpieczone wejście i można uciec z więzienia. Siema. Na którym serwerze było tak rozbudowane więzienie? Tutaj mogliby też, ale to nie, nie wiem, czy tu wjadą. Dzień dobry, sale widzeń są dostępne w ogóle dla więźniów? Hmm. Wow, tu pewnie wredny ustawia skrypty, to jest prawdziwy świat. Jest. <laughs> Nie! Czemu tak tutaj jest? Co to ma być? Dlaczego tak to jest zjebane?
But they gon' get that, get that, get that, get that. Six shots, make him get back.
Dziękuję, przechuju. Chyba trzeba stąd wyjść. Kurwa, jak ja tu wszedłem teraz, ja jebie, no i wszystko się zepsuło. Totalne hard R P upadło. Na kolana. Nie wiem, gdzie jestem, widzowie, no totalnie mnie wyjebało dziś z gierki. Chyba tu jakoś wchodziłem. Albo tu? Ja pierd... No, muszę chyba reseta zrobić. No nie, no. Dobra. Wiem, że to, żeby tu już nie wchodzić. Whiskey River, dobra, mam nadzieję, że mnie tepnie w to odpowiednie miejsce. El Patron musi zarządzać więzieniem. Yeah. Przyszły świeżaki? Czy to? Co to? A, na kiciu znowu spokojnie. Wszyscy na siłce, bo jest ten, wspólne ćwiczenie, ale to pierdolę, idę w kosza pograć. Gdzieś tu było bojo, tam jest. Nie najebie klawiszowi, nie będę się dawał w bójki, wiesz, chcę mieć dobre kontakty z klawiszami. Chcę przejąć więzienie powoli. Jakby nie patrzeć, jest to teren Sandy. Eee, nie. Oczywiście na easy, free throw, różne rzuty, El Patron, register, start. No nic, kolejny dzień od siatki. Przynajmniej za kasę podatników pogram sobie w kosza, potem zjem kanapki. Hopa! Oh yeah, nasty shot, baby! <laughs> Hahaha! Im dłużej siedzę, tym lepiej gram w sporty. Żeby nikt do mnie nie strzelał, nikt mnie nie wyzywał od cweli. Jest zajebiście.
Co, nie możesz mnie złapać, co? Bak, pa, pa. Squishy, squishy. Ho, a, fu. Aj, za mocno, chyba za dużo dzisiaj owsianki zjadłem. Ej, klawisz, grasz jeden na jeden? <laughs> W robocie siedzisz, co? Ech, jak tam chcesz, to se pracuj. Eś, eś, hopa, cyk, cyk. Pyk, podskok, delikatny rzut. Hop. Kurwa, za mocno, nie mam wyczucia. A tylko w stronę kosza można rzucać, bo się na przykład... W... Czy trafimy w tego, w klawisza? Aj! <laughs> Rozpęd. Zbiórka. Delikatny, to jest delikatny rzut. Cyk. Jedna do góry. I rzucam powolutku. Kurwa. <clears throat> Yo! <laughs> Tak jest. Raz, dwa. Yeah. Czyli za trzy z linii tutaj zatrzymujesz się, wciskasz O, E, znaczy się raz i dwa i rzucasz. Tak jest, zawsze wpada, zajebiście. Czyli stąd, jak do Pitagorasa to weźmiemy raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I rzucam. O, inne skalowanie jest, dobra. Ale powtórzmy tu. Iś, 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 linia, za trzy, raz, dwa. Rzucam. A, może też ułożenie do góry. Dobra, pierdolę to. Jak się kończy grę? Boom! In your face! Dobra, jak to teraz wyłączyć? Chyba trzeba odejść po prostu i tyle. No, starczy mi tego grania. No, powiem wam, że w kiciu po prostu jak... Jak na placu zabaw. I co ciekawe, jak działam normalnie, sadzimy zioło i gramy normalne R P, to jest tysiąc osiemset widzów, a w kiciu jest dwa i pół, więc to jest niesamowitego. A, nie chcę kurwa nigdy wychodzić. Idę pod celę, sobie podzwonię teraz. Albo zamaskuję się na siłce, albo nie, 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 nie róbmy, nie róbmy siary. Walniemy sprinta. Eh, eh, po meczu koszykówki jeszcze, żeby agility troszkę wpadło. Jest wejście. To nie było wejście? Nie, tam było. O, kanapeczka i klama w pieluszce jeszcze jest, ale jaja. Ci już coś działają, ale im fajnie na wolce. A, pewnie mają nowego ziomka. W gangu. No nic, szkoda. Pewnie znaleźli sobie nowego Logana. O. Dzień dobry, Charlie, jak tam zdrówko?
Dobrze, dobrze, a u ciebie nie złapali cię z telefonem?
Nie, nie złapali mnie, wytłumaczyłem się jakoś, wiesz, muszę trochę tu się kryć, dopiero wyrabiam kontakty, wyrabiam trochę swoją renomę i szacunek, ale powoli zdobywam więzienie i niedługo będę mógł się nazwać El Patronem i szefem całego, całego więzienia. Ogólnie udało mi się przemycić bochenek chleba z kopytem.
Świetnie. O kurwa, o kurwa,
Tak. Mam na terenie więzienia gdzieś, gdzieś kopyto. Mówię gdzieś, bo nie wiem, gdzie ten bochenek trafił, ale dostałem go w paczce, taka dupa mi to ogarnęła.
o kurwa.
Jeszcze przed tym, jak mnie wpierdolili na ten mocniejszy oddział.
I muszę znaleźć ten bo, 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 bochenek i będę miał kopyto, kurwa, to będę rządził tym więzieniem, rozumiesz, o co chodzi? Ale nie wiem ile, ile, nie wiem ile jeszcze będę siedział.
No i kurwa klasa. Słuchaj, no to kurwa, to, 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 to wiesz, my, my z chłopakami, ja tu wysłałem chłopaków po ten, po fajki dla ciebie.
No, byłoby zajebiście karton fajek.
I kurwa zapalarę, zapalarę, karton fajek, zapalarę i co jeszcze kurwa? I, i, i świerszczyki, gazetki z gołymi babami.
Mm. Tak, dokładnie, gazetki, gazetki, gazetki i jeszcze więcej gazetek. Może być jakieś, nie wiem, drażetki fajne, jakieś owocowe, jakieś cukierki, bo to też tutaj brakuje nam tego, chłopaku.
Okej, dobra, dobra, co tam jeszcze potrzeba ci?
A, no co, no, wygadać się, napisać list, ale oni mi tego nie zabraniają tutaj. Mówią, że kurwa za, za to, co odjebałem, to mam kurwa przynajmniej karcer, mi się należy. Ale wpierdolili mnie na ten taki, taki oddział, jaki jest, no ale ani listu, ani telefonu.
Ja pierdolę.
Dobrze, że mam chociaż tą komórę przykitraną, stary. Ka cały oddział chce dzwonić z mojej komórki, więc kurwa muszę się kitrać, kurwa, i spierdalać z nią, nie? Jest ciężkie Kongo. No to musimy na obczajce. Wiesz, to jest kiś, tu w każdym momencie może coś się wydarzyć. Ale mamy koszykówkę, dwa razy posiłki dziennie i prysznic raz w tygodniu, jest fajnie.
No wiem. A powiedz mi, a powiedz mi, już wiadomo coś, co, co kiedy byś wychodził?
Ah, pierdolą coś o dwadzieścia pięć lat, kurwa, za poczwórne zabójstwo, nie? Za próbę, za próbę zabójstwa policjanta.
Ja pierdolę. Ja pierdolę.
No ale będę, będą zbijać, będziemy walczyć, kurwa, na wadze się wszystko okaże, nie?
dwadzieścia pięć lat.
Zobaczymy, jak, kurwa, rozdaje karty krupier, nie?
Ale ty wiesz, że jak wyjdziesz za dwadzieścia pięć lat, to ja będę miał wtedy osiemdziesiąt.
No wiesz, postaram się zarządzać gangiem stąd, znaczy zarządzać, pomagać tobie w zarządzaniu. Działajcie prężnie, rozwijajcie się, róbcie co trzeba. Ja postaram się z wami kontaktować, może tu jeszcze jakieś kontakty połapię tu w więzieniu, będę coś się dowiem. Ale...
Stary, ale bez ciebie tu kurwa ciężko, wiesz, ty miałeś kontakty do Władimira, do Siergieja, do tego y, gościa, y, coś, co, co, co miał ten.
<laughs> Spokojnie, spokojnie, pamiętaj, że mam telefon. Mogę do nich podzwonić, podeślą wam tam, gdzie trzeba, dajcie mi tylko adres, gdzie wam to podesłać i będę wam...
O, no i dobrze.
Wszystko mogą podesłać, co chcecie, tylko kopyta, nie kopyta, wszystko to będzie ogarnięte. Stąd mogę tym zarządzać właśnie.
Dobrze.
Ale tylko mogę wam robić zamówienia.
Dobrze.
Wy musicie za nie płacić, więc potrzebuję kryptowalut na koncie.
Okej, dobra, dobra, coś podziałamy, słuchaj, no będziemy próbowali.
Jakby coś się działo, może pisać es em esy. Może mi pisać es em esy, ja mam wyciszony telefon, włączone powiadomienia, więc od razu nie będę odpisywał, tylko jak będę na celi. Mówię, że możesz mi pisać es em esy, ja nie mam, nie mam powiadomień, więc będę później odpisywał, ale jak coś by się działo, jakieś zdjęcie, jakiś rolitek czy coś, to wysyłaj, zadzwoń, wiesz.
Tak, tak. Dobra, dobra, zdjęcia dup jakiś, no. Y, to słuchaj, to jedna rzecz, a druga, słuchaj, zbieramy chłopaków i będziemy robić, kurwa, pozdrowienia dla ciebie.
Na przykład, no. Jasne, byłoby bardzo miło, więc jestem pod telefonem jak coś, no.
No. Słuchaj, to, ale to na spacerniaka wyjdziesz gdzieś tam koło dwudziestej?
Jasne, jasne. dwudziesta na spacerniaku postaram się, jasne.
Dobra, dobra, dobra. Y, y, znajdź mi jakieś miejsce, może kurwa, tylko że telefon masz w tym, ale jakiegoś takie, żebyśmy podjechali. O, patrz, krosiki, kurwa.
Na blisko...
Cztery krosy, stary, obok mnie jadą i jadą, o kurwa, tu. A nie, jednak nie. Dobra.
Blisko bramy wjazdowej do więzienia, może gdzieś tam się ustawicie, ale bardziej po lewej stronie jakoś, no.
Dobra, dobra.
Na pewno znajdziecie jakąś lukę.
Okej, poszukamy, poszukamy, poszukamy.
Dobra, jasne, powodzenia.
Dobra, cześć.
Szkoda, że tam siedzą więźniowie i że tu nie chodzą ochroniarze. I tak naprawdę tu nie ma J L R P chyba, albo mało ludzi siedzi dzisiaj. Ale te wyroki też są krótkie. Mam nadzieję, że chociaż zasiłek się kurwa nabija w banku, jak kurwa siedzę w kiciu. Odsiedziałem za posiadanie broni.
A potem y, o, dowiedzieli się że i y, przybili mi jeszcze usiłowanie zabójstwa i cztery zabójstwa. Jak kończyłem streama, wjechali nam na miejscówkę jeszcze, na chatę. W kurwę policji, bo ja jak chuj. Mam już tego serdecznie dosyć. <sighs> Długo jeszcze? No, z, no dwa dni. Możliwe, że nawet dwa dni, albo może wcześniej wyjdę. Może mi się uda uciec, zobaczymy. Na razie odgrywam swoje super hard R P w kiciu. Wydaje mi się, że o wiele ciekawie może być u Charliego. Możecie oglądać jego streama na Twitchu, na Testrę. Przez dwa na końcu. U niego może być ciekawie, u mnie możliwe, że będzie ten widok cały czas. Ale spokojnie, nie jestem A F K. Cały czas odgrywam. Siedzenie właśnie tutaj. To więzienie jest w singlu, tylko delikatnie jest chyba przerobione. Jakieś trawa dodana, te boiska chyba są troszkę zmienione, tak mi się wydaje. Yy, no fajnie, że są ci goście na siłowni, ale może brakuje trochę strażników chodzących. Wiadomo, zawsze to więzienie może być lepsze. I dużo tu pozamykanych y, sfer jest. W sumie poza stołówką i tego zbudowanego miejsca, to jest lipa.